Cześć, tym razem wybrałem się do Katowic na najlepszy zapowiadający się mecz dwudziestej szóstej kolejki Fortuny pierwszej ligi pomiędzy G K S-em Katowice a Lechią Gdańsk. A dlaczego to najlepszy mecz? Bo oba zespoły zajmują miejsce na podium i mają długą serię meczów bez porażki. G K S pięć zwycięstw i tylko jedną bramkę stracili w tych meczach, a strzelili szesnaście, a Lechia sześć zwycięstw i w tych meczach strzeliła siedemnaście bramek.
G K S Katowice Lechia Gdańsk jest firma Compensus, lider branży górniczej, wytwórca konstrukcji stalowych oraz producent chemii przemysłowej i powłok polimocznikowych.
Dzień dobry, Zagłębie cztery do zera jest
G K S jak i Lechia przystąpiły do tego meczu w najmocniejszych składach. A oto jedenastki, jakie wystawili trenerzy Rafał Górak i Szymon Grybowski.
Jeszcze przed meczem Bartosz Jaroszek został uhonorowany jubileuszową koszulką, ponieważ rozegrał sto meczów w barwach G K S-u. Pierwsi do głosu doszli piłkarze z Katowic. Już w trzeciej minucie Wasilewski rzucił piłkę w pole karne, jeden z obrońców Lechii wybija ją, ale wprost pod nogi Rogali, który oddaje strzał z ostrego kąta, ale piłka ociera się od rywala i wychodzi na rzut rożny. Po chwili znowu Grzegorz Rogala, ale tym razem to on podaje w pole karne płasko do wychodzącego Marca, ale futbolówka przechodzi wzdłuż bramki. W siedemnastej minucie Bergier główkuje, ale Cernawski łapie piłkę bez problemu. Na stadion przy Bukowej było trudno się dostać, bo przyszło niecałe sześć tysięcy kibiców, którzy do, cały czas dopingowali. Pod koniec pierwszej połowy kibice G K S-u dali popis pirotechniczny.
Szanowni Państwo, raz jeszcze przypomnę, że dawanie środków
W ósmej minucie pierwszej połowy Marzec oddał strzał z około dwudziestu metrów i Sarnawski z lekkimi problemami, ale odbija piłkę do boku. Lechia w pierwszej połowie miała trzy sytuacje bramkowe, ale tak naprawdę nie zagroziła w ogóle w bramce, gdzie stał Dawid Kudła.
Pamiętajcie, że w naszej zabawie zawsze są nagrody, zawsze są upominki. No i teraz jest Mikołaj, moi drodzy. Dla Mikołaja proszę o wielkie brawa. Chodź, Miki, tutaj. Na drugą połowę meczu obydwa zespoły wychodzą.
Obie drużyny na drugą połowę wyszły w takich samych składach. W siedemdziesiątej pierwszej minucie Kozubal dośrodkowuje do niepilnowanego Alemana, ale piłka po jego strzale przechodzi obok słupka. Trzy minuty później Kusk obejrzał żółtą kartkę po wślizgu na Sypku, ale sędzia Tomasz Marciniak po weryfikacji V A R zmienił kartkę na kolor czerwony. Wszystko już na to wskazywało, że mecz zakończy się bezbramkowym remisem, ale w ostatniej akcji Aleman dorzuci piłkę z rzutu wolnego na dalszy słupek do Jaroszka, który wygarnął piłkę z linii końcowej boiska wprost na głowę Arkadiusza Jędrycha, który pokonuje z bliska Sarnowskiego, a po chwili sędzia zakończa mecz.
Koniec! Gieksa wygrywa mecz!
A teraz wypowiedź kapitana G K S-u Katowice, strzelca jedynej bramki w tym meczu, a w ogóle to była jego dziesiąta bramka w tym sezonie.
Lecimy po wygranym meczu G K S-u Katowice jeden do zera z Lechią Gdańsk. Jest z nami ArkadiuszJędrych, strzelec gola. Dzień dobry.
Dzień dobry.
W pierwszej połowie Lechia kompletnie wam nie zagroziła. Czego zabrakło, żeby wyjść na prowadzenie? Bo przeważaliście. W pierwszej połowie.
Myślę, że tak, że z przebiegu tej pierwszej połowy byliśmy drużyną może nie tyle co dominującą, ale, ale przeważającą, bo, bo tych klarownych sytuacji też nie było. Aczkolwiek z mojego punktu widzenia wydawało mi się, że, że mieliśmy to przeważanie, że byliśmy bliżsi tego gola, bo tak jak wspomniałeś, Lechia, Lechia chyba w pierwszej połowie nie oddała celnego strzału, ale, ale tak jak zawsze powtarzam, że, że najważniejsze jest to, co my robimy. Wiedzieliśmy, że, że ta sytuacja nadejdzie, a, a że nadeszła akurat w takich okolicznościach, no to tylko się cieszyć i celebrować to zwycięstwo dzisiaj.
Czy według pana wynik odzwierciedlił przebieg meczu?
Yy, nie lubię na gorąco się wypowiadać, ale, ale jak mam być szczery, tak, uważam, że, że mimo tej czerwonej kartki, która mogła, a moim zdaniem nie pokrzyżowała naszych planów, dalej koncentrowaliśmy się na dobrej defensywie, na dobrych założeniach i tak jak wspomniałem, wiedzieliśmy, że ta sytuacja nadejdzie. Myślę, że ten wynik jest w pełni zasłużony.
A spodziewał się pan większej ilości ataków Lechii? Bo grając w dziesiątkę też zbytnio nie atakowali.
Może będzie to slogan i, i też niejednokrotnie powtarzałem, ale zawsze skupiamy się na sobie, zawsze patrzymy na to, co my narzucimy, na pewno rywal mógł poczuć, że, że w dziesięciu będzie może im łatwiej, że w sensie, że Gieksa będzie w dziesięciu i może przeciwnikowi będzie łatwiej. My na pewno wiedzieliśmy, że, że nie damy sobie łatwo strzelić tej bramki i stworzyć przeciwnikowi sytuacji i myślę, że, że przez dziewięćdziesiąt minut rywal tej klarownej sytuacji nie stworzył.
Jak się grało przy takim gorącym dopingu? Bo kibice z obu stron dawali siebie cały czas wszystko.
Na pewno to było wielkie święto, na pewno to jest, to jest taka wielka celebra dla każdego z zawodników, jak się, jak się gra przy takiej publice i, i no cóż, oby więcej takich zdarzeń i, i tego sobie życzmy.
I na koniec, coś jest na tym stadionie, bo większość bramek strzelił pan właśnie tutaj.
Nie chciałbym tego tak rozpatrywać, na pewno mówię, na pewno najważniejsze są wyniki, a to kto koniec końców strzela tą bramkę i, i, i czy ona daje zwycięstwo, czy ona daje remis, to, to koniec końców najważniejsza jest praca zespołu, bo, bo to ona daje bramki, bo to ona daje punkty i to ona daje pozytywne miejsce na razie w tabeli.
Dziękuję bardzo i gratulacje.
Dzięki wielkie.
Teraz jest z nami Miłosz Kałahur, piłkarz Lechii Gdańsk. Dzień dobry.
Zadałem też kilka pytań Miłoszowi
Dzień dobry.
Czy według pana wynik odzwierciedlił przebieg meczu?
Kałahurowi z Lechii Gdańsk.
Myślę, że, że to był mecz takie typowe na zero zero. E, jakoś dużo sytuacji ani my nie, wykreowa-, nie wykreowaliśmy, ani, ani Gieksa, także, także no jest duży niedosyt, tym bardziej, że tracimy bramkę po stałym fragmencie, gdzie Gieksa gra w dziesiątkę.
Czy duży był niedosyt po meczu? Bo z jednej strony z jednej y, straciliście bramkę, y, a w, koń-, w końcówce, a w pierwszej połowie nie, zagrozi-, nie zagroziliście G K S-owi.
No, niedosyt jest bardzo duży, bo wydawało się, że mamy grę pod kontrolą po czerwonej kartce. I tak mówię, głupi faul, gdzieś tam niedopatrzenie w polu karnym, tracimy bramkę. Niedosyt jest duży i to jest bardzo duża i ważna lekcja na przyszłość.
Y, Czy był mały respekt przed rywalem? Bo wygrali pięć meczów ostatnich, tak jak wy, tak jak wy, ale to wy byliście liderem.
Myślę, że przyjechaliśmy tu po pełną pulę, to podchodzimy tak, że my byliśmy tym liderem i, i to Gieksa powinna nas się bać, jednak no, te brak kreowanych sytuacji skończyło się niekorzystnym rezultatem.
Dziękuję bardzo.
Po tym meczu Lechia spada na drugie miejsce, a następny mecz zagrał u siebie z Termalicą Bruk-Bet Niecieczą, a G K S Katowice u siebie podejmą Odrę Opole. Dziękuję za dzisiejsze oglądanie i zapraszam na moje media społecznościowe i widzimy się w kolejnych już vlogach. Cześć!